Poniedziałek Wielkanocny. W pierwszym czytaniu z Dzieł Apostolskich mamy przedstawioną mowę Piotra, którą wygłosił w dniu zesłania Ducha Świętego do mieszkańców Jerozolimy. W tej mowie jasno mówi, że Jezus Chrystus jest wybranym przez Pana Boga, że On jest Mesjaszem, że Bóg go wskrzesił z zmarłych. I między innymi mówi o tym, kto go zabił, kto zabił Pana Jezusa. Został wydany, przybiliście rękami bezbożnych do krzyża i zabiliście. Bardzo podoba mi się to zdanie, wyście przybili, czy wyście zabili rękami bezbożnych. Przecież mógł Piotr powiedzieć, myśmy wszyscy zabili Pana Jezusa. Mógł powiedzieć, to każdy z nas jest odpowiedzialny, bo każdy jest grzesznikiem. Mógł powiedzieć, że nie można na was zrzucać, tylko po prostu na innych, bo to była kwestia Piłata albo kwestia Wysokiej Rady, do której może teraz się nie zwraca. Chodzi o to, że jest jakaś taka niesamowita logika, można powiedzieć, prawdy. Jeśli ty zabiłeś kogoś, to mówię o tobie, że zabiłem. Jeżeli ja się zaparłem, no to ja się zaparłem. Jeżeli ktoś zrobił dobrą rzecz, to robię dobrą rzecz. Bo rodzi się dzisiaj taka jakaś, można powiedzieć, tendencja czy zwyczaj, żebyśmy wszyscy za wszystko przepraszali, żebyśmy jakby rozmywali granice, kto jest za co odpowiedzialny. A to nie jest tak, że ktoś nie jest odpowiedzialny. Naprawdę za każdy czyn jest ktokolwiek odpowiedzialny. I my się nieraz boimy po prostu takiej odpowiedzialności konkretnej, dlatego że wtedy, no niestety, ktoś by musiał być ukarany, więc lepiej powiedzieć ogólnie. Ale to zamydlanie, czy takie zacieranie granicy konkretnej odpowiedzialności, no jednak sprawia, że no nie dojdziemy do prawdy, nie dojdziemy do prawdy, a tylko prawda człowieka może wyzwolić. To jest o tyle ważne, że my tak z natury robimy, czy nie chcemy może do końca przyznać się do pewnych win, czy do pewnych grzechów, czy nie chcemy takiego konkretu, dlatego że boimy się kary. Tutaj nie ma tego lęku przed karą. Tu jest niesamowita radość, że Chrystus zmartwychwstał, że Bóg wybacza. Tylko po prostu przyznaj się, to nie jest żaden problem. Nikt cię z powodu tego nie będzie karał, ani nie wiadomo ci krzywdy nie zrobi, tylko żebyś się przyznał. Umiejętność rozpoznania, kto jest winny, kto jest niewinny, to jest podstawa prawdy i podstawa też sprawiedliwości. W psalmie 16, który odśpiewujemy, jest mowa o tym, że Pan Bóg nie dopuści, żeby został w grobie. Nie dopuści, żeby został w grobie i Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełni radości przy Tobie i wieczne szczęście po Twojej prawicy. Można by powiedzieć, no jak wieczne szczęście? No, słowo necach może oznaczać bez końca, no ale może nie tyle w znaczeniu wieczne szczęście, bo od razu nam się to kojarzy z niebem, ale do końca Twojego życia. Tak samo nie dopuścisz, bym pozostał w grobie, oznacza, że no nie dopuścisz, żebym umarł. Na poziomie psalmu Jest to modlitwa o to, żeby ktoś nie umarł i żeby był cały czas szczęśliwy przy Panu Bogu, żeby Pan Bóg go pomagał. Ale widzimy, że te słowa całkowicie nabierają nowego znaczenia razem z Panem Jezusem, razem ze zmartwychwstaniem, że tak naprawdę nie chodzi tylko o to, żebyśmy nie umierali, ale chodzi o to, żebyśmy po śmierci też żyli na wieki. Że nie tylko chodzi o szczęście, które jest do końca, w znaczeniu do końca życia, ale o szczęście, które jest szczęściem wiecznym. W tym sensie w Jezusie Chrystusie zostajemy zaskoczeni, że Bóg ma jakąś nową historię, którą wcześniej żeśmy nie znali. I święty Jan napisze w swoim liście: popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec, zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Ale jeszcze się nie ujawniło, kim będziemy. Jeszcze się nie ujawniło, kim będziemy. Więc to jest piękne, że chrześcijaństwo przynosi niesamowitą nadzieję na przyszłość. Że to, co zostało w Chrystusie Jezusie, to i tak jest, można powiedzieć, niesamowite zaskoczenie, ale to, co się stanie po śmierci, to, co zobaczymy w niebie, to dopiero będą rzeczy, czy to dopiero będą sprawy, o których nie możemy sobie wyobrazić, czy nie możemy nawet sobie jakoś tam wydumać. Ta perspektywa nadziei, takiej przyszłości, która zawsze jest lepsza przed nami, jest genialnym atutem chrześcijaństwa. Trzecia myśl z Ewangelii Mateusza. Ciekawe, że Jezus mówi do niewiast, którym się objawia po zmartwychwstaniu: idźcie i powiedzcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Owszem, on już kiedyś mówił o tym, że ktokolwiek słucha Słowa Bożego, słucha i je wypełnia, jest bratem, siostrą, matką. Ale mówiąc to, że jest bracią, w tym kontekście ostatnich dni przed śmiercią widać, jaki znowu jest postęp. Najpierw mówił, że są uczniami. Potem mówił, że was nie nazywam uczniami, nie nazywam was sługami, ale nazywam was przyjaciółmi. To jest przed śmiercią, a teraz już to nie są przyjaciele, to są już nawet bracia. Że taki postęp, można powiedzieć, w relacji z Jezusem, on płynie również razem z Jego życiem, z Jego męką i Jego zmartwychwstaniem. I to jest też proces, który pokazuje nam, że możesz być bliżej Jezusa, możemy być bliżej Jezusa. Możemy nie tylko mieć poczucie, że jesteśmy sługami, że jesteśmy tylko uczniami. Możemy dojść do takiego poziomu, kiedy będziemy mieć świadomość, że jesteśmy przyjaciółmi i do takiego poziomu, kiedy będziemy mieć świadomość, że naprawdę On jest naszym bratem. I tej więzi, tej zażyłości, tej bliskości z Jezusem Chrystusem życzę sobie i wam na czas tych świąt, bo naprawdę to, co człowieka czeka, kiedy jest blisko Boga, kiedy Bóg jest blisko niego, to jest absolutnie niewyobrażalne. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.